Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus. Trwamy w naszym przygotowaniu do uroczystości Boga Ojca. Dziś posłuchajmy rozważania Boga Ojca, które dał nam przed medalionem we wrześniu 2017 roku. Moje słowa skieruję dziś do Twojej duszy z wyznaniem, które pocieszy Twoje serce. To jest zapowiedź nowenny tych konferencji, gdzie Bóg podyktował nam mały katechizm. Dziewięciodniowa nowenna, macie najprostszy katechizm do zrozumienia istoty katolicyzmu.
Popatrz na mnie, aby zapamiętać, jestem Ojcem, który daje szczęście. Popatrz na mnie, aby zapamiętać, że dzień, w którym mnie poznałaś, to twój szczęśliwy dzień. Pamiętam, pani Agnieszka miała spotkanie z Panem Jezusem, Bogiem Ojcem. Nieprawdopodobna radość, bawiła się jego brodą. Jak małe dziecko była tak szczęśliwa tym cudownym spotkaniem z Bogiem Ojcem. W moim sercu płonie miłość do mojego dziecka. Miłość, która uszczęśliwia wszystkim, którym Bóg odsłonił płomień swojej miłości, miłości do dziecka. Wszyscy przeżyli nieprawdopodobne uniesienia i chwile szczęśliwości. I nikt z nich nie chce wracać do rzeczywistości świata. Jestem tym, o którym marzysz. Podejdź dziś bliżej w pełnym zaufaniu. Ta miłość do Ojca, to pełne zaufanie jest warunkiem otrzymania medalionu Boga Ojca. Podstawowym. Później kilkanaście innych, jakie wczoraj wam tu odczytywałem. Pokazałem ci moją potęgę, aby podnieść twoją percepcję wyżej, do poziomu, w którym wykraczasz poza wymiary ziemi. Świadomość mojej nieskończoności i wszechbytu onieśmieliła cię. Pani Agnieszka przeżyła taką przestrzeń nieskończoności Boga jako bytu i Jego wszechbyt. Dlatego chcę, abyś poznała mnie jeszcze bliżej. Jestem Ojcem szczęśliwych. Dziś przytwierdzę Twoje serce mocniej do mojego. Już nigdy nie zwątpisz w moją miłość do Ciebie. Upodobałem sobie Twoje serce, aby poprzez nie ukazać światu moje doskonałe ojcostwo, którego pragnie. Świat pragnie takiego ojcostwa.
Na razie nam zaproponowali ojca szatana, Unię Europejską, wszechobecne Stany Zjednoczone, wszędzie panosząca się przeklęta demokracja i jedno wielkie nieszczęście. Im więcej mówią o swoim szczęściu, tym więźnia są pełniejsze, tym coraz to nowsze prawa, coraz to nowsze szykany. Tworzy się jednego człowieka, ale poza Bogiem. Poza Bogiem, który ma doskonałe ojcostwo. Pan Bóg Ojciec zapowiada pani Agnieszce, że przez nią świat pozna doskonałe ojcostwo. Stąd zwołuję was na niemożebny alert bytności na pustelni na Boga Ojca, jakiego jeszcze pustelnia nie przeżyła. Dziesięciolecie mamy kultu Boga Ojca. Bóg Ojciec odsłania nam swoje tajemnice. Zgryzaliśmy je w roku Boga Ojca przed 3 laty, kontemplacja Boga Ojca. Później przyszedł medalion, nowenna. Życzenie Boga Ojca, prośba, by wybić najpiękniejszy medalion ku Jego czci i chwale. Utworzyliśmy formularz mszy świętej. Mamy gotowe litanie rycerskie, dziesiątki innych modlitw ku Bogu Ojcu. Mamy przepiękne 3 ornaty, wspaniałą kapę, którą widzicie. I przygotowujemy Bogu Ojcu największy nasz dar. Tajemniczy kielich Graal. Nie zdążymy na tę uroczystość, ale na dwa serca powinniśmy zdążyć. Jeśli malarce się nic nie poknoci, coś nie wydarzy, to na niedzielę Panu Bogu przyniesiemy obraz Jestem, która jestem w Trójcy Świętej. Bo to jest plakat, to co tu widzicie, to jest plakat, sklejka kilku zdjęć. Przepiękny obraz. Więc moi drodzy, Bóg nam pokazał swoją ogromną miłość. Mamy własny Jego obraz, wprowadzone msze święte przed obrazem Boga Ojca, bazując na tradycji polskiej, ukraińskiej, naszego narodu na tych ziemiach.
No i ponad 1000 was, 1050, nosi już medalion Boga Ojca na swojej piersi. Tak wygląda nasze przybliżanie i zgłębianie do Boga Ojca. Każdego siódmego miesiąca mamy specjalną wotywę ku czci Boga Ojca. Obchodzimy nowennę przez 9 dni przed. Dziś zaczęliśmy już na siódmy, ale one się będą nakładały, bo jeszcze przez oktawę pójdzie nowenna do Boga Ojca, więc to się będzie nam cały czas pięknie nakładało i tak się też przygotujemy już na siódmego. Około 700 z was uroczyście obchodzi w ciągu roku urodziny z Bogiem Ojcem. Funduje mu kwiaty, zapala świece przed pomnikiem Boga Ojca. W miesiącach ciepłych 4 bukiety róż po 12 płoną przed obrazami i figurami Boga Ojca, bo Bóg Ojciec sobie zażyczył, byśmy ukwiecali Jego ołtarze, więc toście wy urodzili. No i mamy też kadzidło Boga Ojca. Tak wygląda nasza miłość w wymiarze pobożności względem Boga Ojca. A w ciągu roku jest praktycznie walka z waszej strony, żeby się wcisnąć poza siódmym na mszę świętą przed Bogiem Ojcem. Kolejka. Żeby znaleźć układ liturgiczny, zgodny, żeby nie blokować naszych intencji firmowych. Więc tak wygląda kult Boga Ojca. Bóg Ojciec pokochał to miejsce. 10 lat temu dokonaliśmy intronizacji pustelni Bogu Ojcu. W tym roku to powtórzymy. W ramach tej uroczystości przynosimy również Panu Bogu dziesięciolecie naszego orędzi, dziesięciolecie rycerstwa i dziesięciolecie świadectwa wiary na polach Grunwaldu 14 lipca 2010 roku. Byli tak zaszokowani, tam było 5 prezydentów europejskich na Grunwaldzie, nie wiedzieli, że my są. Helikopter nad nami latał, szef Biura Ochrony Rządu z kilkunastu ludźmi przyleciał na nasze pola. Mnie tylko osłonili kapłani, bo jeden go z naszych poznał. I było przygotowane dzieło porwania. Stanęli wokół mnie, więc się wycofali. Dopiero mi powiedzieli po uroczystej mszy świętej, nie wiesz, co tu się działo. Bo ja już byłem zafascynowany tłumem, wami, modlitwą.
Dlatego Bogu dziękujemy, że upodobał sobie serce pani Agnieszki, by poprzez nie ukazywać światu doskonałe ojcostwo, którego pragnie. Jestem więc twoim ojcem, bo cię stworzyłem. Powołałem cię z nicości i tchnąłem w ciebie mojego ducha, aby dać ci życie. Czy cierpiałem bóle porodu tak jak twoja matka? Nie. Cierpiałem znacznie bardziej w moim synu, aby narodzić cię do nowego życia, życia łaski, w niewinności, którą zaprzepaścili twoi pierwsi rodzice, Adam i Ewa. Wszystkie twory, które zalewają naszą ojczyznę, wszystkie sekty, które niszczą mszę świętą, dewastują, są heretyckie i nie mają nic z Boga, bo tam nie ma życia łaski. Czy opiekowałem się tobą przez całe życie, karmiąc cię, przewijając, ubierając na przemian? Tak, moje niemowlę. Twoja dusza wciąż głodna, twoja dusza wciąż wymaga oczyszczenia i przybrania w cnoty. Jestem ojcem łagodności, który na własnym ramieniu pielęgnuje dzieło swoje dziecko, przygotowując je do wielkich zadań. Jakie dzieła Bóg pragnie zrealizować dzieci przez nas w świecie i w Kościele. Cieszmy się. Choć nie do końca rozumiemy i pojmujemy, że Bóg nas chce wziąć za rękę i iść z nami na bój. Jestem ojcem łagodności. O Boże, jakie to jest cudowne. Gdybyś był taki jak ja, no to połowę z nas nóg nie ma i niczego. Boże, to jest takie cudowne. Powtarzam wam. Jestem ojcem łagodności, który na własnym ramieniu pielęgnuje swoje dziecko, przygotowując je do wielkich zadań. Z miłości ukazuję Ci dziś moje ojcowskie prawo do świętowania Twoich urodzin.
Bóg zażądał od nas, że ma prawo do naszych urodzin, bo On swoich nie ma, a Ciebie stworzył, więc minimum godzinę w ciągu naszych urodzin musimy czasu znaleźć na świętowanie z Bogiem Ojcem. Z miłości ukazuję Ci dziś moje ojcowskie prawo do świętowania Twoich urodzin. Każdy z Was powinien swoje urodziny mieć poprzedzone tą nowenną, którą Bóg Ojciec przygotował, kupić mu kwiatki, zapalić świecę, pokazać, jak go kochasz. Niech się wstydzą ci, którzy przyjęli medalion, a nie przeżywają urodzin z Bogiem Ojcem na pustelni. Coś jest nie tak z waszą miłością. Bo przynajmniej ci, co noszą medaliony, powinni przeżywać urodziny poprzez nowennę z Bogiem Ojcem na pustelni. To jeden z obowiązków, jaki wam dziś nakładam, który mi przyszedł po tych cudownych słowach ten pomysł Boga Ojca. Zrodziłem Cię w moim Synu na krzyżu. Powołałem Cię z miłości do Ciebie samej. Pozostanę przy Tobie na zawsze. Tak jak więzy rodzinne pozostają wieczne, wiecznie żywe. W tym tu orędziu płynie dialog Pani Agnieszki. Jest zapowiedź Boga Ojca. Chcę, abyś nosiła mój wizerunek na sercu i zawsze najpierw zwracała się ze wszystkim do mnie. Amen. Jutro pójdziemy dalej w kolejne nasze orędzia przygotowujące nas na te wyzwania.